Domowe spa to jest to. Hej, ślicznotki! Pójdę już do łóżka. W końcu do spania też się trzeba wystroić. Odkładamy telefon i wyłączamy światło. A. Ups. Zapomniałam o soczewkach. Ech. Muszę je wyciągnąć. Ale nie oczy. No dobrze. Muszę być tylko ostrożna. Nic nie czuję. Ach, nie wyszło. Jeszcze raz. Chyba sobie zaraz krzywdę zrobię. Musi być jakiś sposób. No dalej, paluszki, dacie radę. Koniec tych gierek. Mam. Ale było ciężko. Głupie paznokcie. Ale jakie śliczne. Runda druga. Do dzieła. O. Jakoś poszło. Nareszcie koniec. Żadnych ran? Zwycięstwo! Pobudka, Lana. A. Pięknie dziś wyglądasz. No nie, znów to samo? Nic z tego, zakładam okulary. Są równie urocze.
7 razy 81 to... Kurczę, trudne. Hej! Chcesz notatki? Wow! Majteczki w kropeczki, oho, ho, ho. <laughs> Ale wpadka. Co za wtopa. Ale jak mam niby zapiąć rozporek z tymi szponami? Grunt to go jakoś złapać. No dalej. Ach, bez sensu. No już, dam radę. Prawie. Ach, poddaję się. Nie cierpię tipsów. Ach. Jeszcze raz.
Czekaj, chyba mi się udało. Tak, jeszcze kawałek. Zwycięstwo! Oh, przegapiłam test? Co za okropny dzień. I po co mi to było?
To najlepszy pomysł ever. Teraz jestem gotowa na egzamin. Odpowiedzi mam w małym palcu. Spokojnie, nikt się nie domyśla. Nigdy się tak nie cieszyłam na egzamin. Pora zgarnąć szóstkę. O nie, to jakaś katastrofa. Pomocy! Aha, tego właśnie mi trzeba. Hej, co? Może użyczysz pomocnej dłoni? Spoko, czemu nie? Proszę. Super, dzięki. Pośpiesz się. Psst, tutaj. Serio? Ostrożnie. To boli. Czekaj, chcę tylko zerknąć na kciuk. Mam, tak. Dzwonek? Ale ja jeszcze nie skończyłam. Co za porażka. Potrzebuję więcej czasu. Może jak się pospieszę? Oddajemy swoje kartki. Ale ja... To nie fair.
Szkoda, że wcześniej nie odkryłyśmy tej knajpki. Mają pyszną herbatę. Można prosić rachunek? Miłego dnia życzę. Mało wyszło. Mam jakieś drobne, czekaj. Tu są. Hej! Jak to się stało? Ale wstyd. No dalej. Chyba nigdy ich nie pozbieram. Jakby się przykleiły do podłogi. Pomożesz? Stresuję się. Jak to zrobiłaś? Dzięki. Piękno wymaga poświęceń. I kilku porozrzucanych monet.
Fajna ta knajpka. Mają najlepsze burgery. Podobno. Ech. A jakie desery? W sumie to mam pomysł. I już. Idealny kęs. Randkę uważam za udaną. Nie ma to jak szczęśliwy brzuszek. O, coś się dzieje. Muszę iść do toalety. Zaraz wracam.
Ojej, tylko nie teraz. Oby nie były wszystkie zajęte. No dalej! Całe szczęście. Uff, co za ulga. Wyborne. I problem z głowy. Chociaż w sumie teraz mam inny problem. Lepiej zamknijcie oczy. Co tak długo? Ale nuda. Serio? Okej, udało się. Dlaczego nie chcę się spłukać? Arr! Nie mogę złamać paznokcia. No przecież. Od czego są kostki? Genialne! Co za ludzie! Nie mam ochoty siedzieć tu całą noc. Gdzie wszyscy poszli? Chyba straciłam rachubę czasu. Jak zwykle.
Ech, nie mogę się podrapać po plecach. O, już wiem. Hej, podrapiesz mnie po plecach? Co? Dobra, co mi tam? O tak, właśnie tam. O tak, dokładnie. Nie przestawaj. Wspaniałe uczucie. Przynajmniej komuś się podoba. Uuu, całkiem nieźle. Hej, masz dwie ręce, więc... No dalej. Ale z was dziwaki. O, ale cudownie. Potrzebuję nowych przyjaciółek. Nie wierzę, że to robię. Trochę w dół. O tam. Mam super pomysł. Dobra, najpierw słodycze. Ty! Dziękuję. A teraz się odwróć. Warte każdego batona. Następny. A.